Dzień dobry. Doszliśmy do ostatniego odcinka horoskopu w skrócie, jeśli chodzi o marzec. Tutaj będziemy mówić zasadniczo o tej dziesiątce, ostatniej, a w zasadzie jedenastce, dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego marca. Chociaż pierwszy z tych, pierwsze z tych wydarzeń, o których wspomnę, ono jeszcze się łapie na dziewiętnastego marca, ale tak naprawdę jego wpływ bardziej będzie odczuwalny dalej, a nawet znacznie dalej, bo on będzie działał do dwunastego lipca, a dziewiętnastego marca o dziewiętnastej Juno w retrogradacji, wejdzie w retrogradację w znaku Strzelca. Juno, proszę bardzo, mamy tutaj w znaku Strzelca. To jest drugi stopień znaku Strzelca, stąd ci, którzy tutaj mają swoje słońce urodzeniowe, księżyc albo jakiś inny punkt, planetę, cokolwiek, bardziej osobiście będą zaangażowani tym wydarzeniem. Jak sprawdzić, gdzie są wasze planety? Na, na dole w opisie filmu jest adres strony, gdzie macie generator darmowy swojego kosmogramu. A wracając do Juno Retro w Strzelcu, ten układ sprawi, że zastanowimy się nad zobowiązaniami i tym, na ile są one zgodne z naszymi przekonaniami, wartościami oraz poczuciem wolności. Ponieważ układ jest dość istotny i, i trwa dość długo, będzie o nim osobny film, a w zasadzie już nawet jest, bo ukazał się siedemnastego marca. Jeśli ktoś nie znalazł, a interesuje go kwestia relacji, to warto zawrócić, bo jest dość, dość ciekawy układ. Już kolejnym dniem w ramach omawianego ostatniego kawałka marca, dwudziestego pierwszego marca o jedenastej piętnaście Westa wejdzie w ruch retrogradacyjny w Skorpionie i pobędzie sobie w nim do szesnastego czerwca. Westa w, w tym Skorpionie mamy tutaj, to jest stopień dziewiętnasty Skorpiona. Też jeżeli ktoś tutaj ma jakąś swoją planetę albo punkt horoskopu, warto dokładniej się temu, tej konstelacji przyjrzeć, przyjrzeć, a jak sprawdzić, gdzie wasze planety są, w opisie filmu jest link. Westa w Skorpionie skieruje naszą uwagę do wewnątrz, zmuszając do głębokiego przemyślenia własnych pasji, poświęceń i zobowiązań. Ponieważ znowu jest to zdarzenie, które będzie miało wpływ na kilka miesięcy, zasłużyło na osobny film, który ukaże się dziewiętnastego marca. Zapraszam.
Kolejnym dniem po kilku dniach przerwy będzie dwudziestego szóstego marzec, kiedy to Lilith wejdzie w znak Skorpiona o pierwszej trzydzieści i pobędzie sobie tutaj do dwudziestego grudnia. Też troszkę jej się zatem tam zejdzie. Tutaj jest, proszę bardzo, Lilith. Oczywiście no ona wchodząc w znak Skorpiona no jest w pozycji zero stopni, bo inaczej być nie może, ale potem będzie się do tego dwudziestego grudnia przesuwała, dotykając po kolei każdego, kto ma tutaj w Skorpionie Słońce bądź inną ważną planetę albo punkt kosmogramu. I oczywiście powtórzę, że w opisie filmu jest link, gdzie można sobie sprawdzić swoje położenie wszystkich planet. I takiej Lilith też. Lilith w Skorpionie daje nam takie intensywne, niekontrolowane emocje. U niektórych objawią się jako magnetyczna, taka wewnętrzna siła, a u innych będą to skrajne napięcia czy konflikty. Ponieważ te, to zdarzenie też potrwa dłużej, zasłużyło również na osobny film, który wyemituję dwudziestego czwartego marca. Zapraszam. No i mamy następny dzień, tym bardziej, tym razem jeden po drugim, nadto jeszcze dwudziestego siódmego marca będą aż dwa wydarzenia godne naszej uwagi, ale nie na tyle godne, żeby mieć osobne filmy, więc będę o nich tym razem mówić troszkę więcej. Najpierw o dziewiątej czterdzieści jeden dwudziestego siódmego marca Wenus, która jest w retrogradacji, wejdzie sobie w znak ryb. Ona tutaj jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć ryb, tylko że ona jest dokładnie tu, tak? Tutaj jest, to ona jest tutaj, tylko że tutaj jest znak, bo się nie zmieścił. Ale, ale ona sobie właśnie tutaj wchodzi i będzie sobie w tym znaku do trzydziestego kwietnia. W międzyczasie przestanie oczywiście się cofać i zacznie z powrotem iść do przodu, ale o tym będziemy wspominać przy okazji innego kalendarium. To nie będzie tak bardzo długo, w sumie troszkę ponad miesiąc, ale dość istotne są takie powroty planet w retrogradacji. Tutaj ona nam nie będzie wchodziła do, do końca ryb, ona się gdzieś mniej więcej do połowy cofnie. I więc ci będą najbardziej zaangażowani, którzy mają Słońce bądź inną planetę gdzieś tu po drodze. Ale jeżeli chodzi o znaczenie Wenus retro w rybach, to przejście otwiera przestrzeń na intensywną, emocjonalną refleksję, tęsknotę i powrót do dawnych relacji lub niespełnionych marzeń. Doświadczymy silniejszego niż zwykle pragnienia miłości idealnej, ale jednocześnie spojrzymy w oczy iluzjom i rozczarowaniom.
które dotąd ignorowaliśmy. Kierując się bardziej sercem niż rozumem, możemy przeżyć zarówno wzruszające pojednanie, jak i bolesne zderzenie z rzeczywistością. Wewnętrzna potrzeba poświęcenia i oddania skłoni do romantycznych gestów, ale również przyniesie trudne lekcje o granicach i własnej wartości. Kreatywność i intuicja są w tym czasie szczególnie pobudzone, jednak kluczowe staje się rozróżnienie między autentycznym uczuciem a ucieczką w iluzję. No i to do, dokładnie dotknie tych, którzy tą Wenus będą gościli na jakimś swoim ważnym punkcie. Gdzie wasze ważne punkty planety są? Na dole w opisie filmu jest link, gdzie można wygenerować swój kosmogram i się tego dowiedzieć. A kończąc już na razie o Wenus, przejdziemy do drugiego zdarzenia. dwudziestego siódmego września, przepraszam, marca, o czternastej trzydzieści dojdzie do koniunkcji tejże samej Wenus z Neptunem. Neptun jest dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt trzy, czyli to jest wszystko w ostatnim stopniu. Tutaj tak zrobimy. W ostatnim stopniu, a właściwie to jeszcze muszę do, do, zrobimy tak, dlatego że weźmiemy tutaj Wenus, Neptuna i gwiazdę Szet, dlatego że ona też jest w tym w ostatnim stopniu ryb. Ostatni stopień ryb jest kluczowy. No ci, co tam coś mają, będą mieli dość ciekawy okres. Wenus retro w koniunkcji z Neptunem i w sumie stellum z gwiazdą Szet w rybach. Ona będzie oddziaływała tak od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego marca, ale oczywiście najsilniejszy jest ten moment, w zasadzie środek dwudziestego siódmego marca. Okres to jest takiego silnego zamglenia emocjonalnego, wzmożonych tęsknot i idealizowania zarówno relacji, jak i wartości. Łatwo zatracić się teraz w marzeniach, iluzjach i romantycznych wyobrażeniach, co prowadzi do rozczarowań, gdy rzeczywistość nie dorówna naszym oczekiwaniom. Grozi nam zagubienie oraz podatność na manipulacje, zwłaszcza w sferze uczuć i finansów. Stawiałabym nawet bardziej na uczucia. Z jednej strony otworzy się przestrzeń na głęboką kreatywność i artystyczne uniesienia, ale z drugiej czyha ryzyko ucieczki od rzeczywistości, naiwność czy poświęcenie bez wzajemności.
Gwiazda Szet dodaje temu układowi pewnego dramatyzmu, wskazując na potencjał nieoczekiwanych strat, trudnych do przewidzenia rozwiązań i konieczność zaakceptowania jakichś nieuniknionych zakończeń. No ci, którzy tutaj coś w tym ostatnim stopniu ryb mają, no naprawdę szczególnie będą mocno narażeni na te, tego typu, że tak powiem, wydarzenia. Generalnie no, ze względu na to, że ten Neptun z tą Wenus tworzą tą koniunkcję, no większość osób, dużo osób ze znaku ryb może też takie no, być bliżej z tym, z tym aspektem, że tak powiem, związanych. Tak samo ludzie z, ze spod znaku wagi też trochę tutaj, mimo że to te osobiste punkty są gdzie indziej, jednak waga jest tym waszym władcą, a ten układ jest dość silny i ona jest w retrogradacji, ta Wenus, więc ona też przynajmniej gdzie ktokolwiek ma jak, jakiekolwiek połączenie, nawet małe z tym punktem, już będzie bardziej do tego, no, że tak powiem, narażony na, na skutki tych w zasadzie emocji, bo tu głównie, głównie jest taka pułapka emocjonalna. No ale czasami takie przeżycia też są potrzebne, budują nam charakter i pomagają posprzątać trochę w życiu. Kolejnym istotnym dniem wartym wspomnienia jest dwudziestego dziewiątego marzec, kiedy to o jedenastej pięćdziesiąt osiem będziemy mieli nów w Baranie. Oczywiście no, prawda jest taka, że nów jest zawsze bardzo ważnym wydarzeniem, więc yy, to jest koniunkcja Słońca z Księżycem w naszym tutaj Baranie, w dziesiątym stopniu znaku Barana. W zasadzie to tak można powiedzieć, że spokojnie dziewiąty i dziesiąty stopień jest zaangażowany, więc wszyscy, którzy tutaj coś mają osobistego, jakąś planetę, jakiś punkt kosmogramu, co można sprawdzić według linku w opisie filmu, no to są bardziej, że tak powiem, z tym nowiem związani. To jest w ogóle całkiem fajny nów. Oczywiście będzie miał osobny film dwudziestego siódmego marca, no bo o nowiu i o pełni zawsze jest osobny film. A ten to moment intensywnego, takiego pierwotnego impulsu, który sprawi, że poczujemy silną potrzebę rozpoczęcia czegoś nowego, niezależnie od konsekwencji. No brzmi ciekawie, warto posłuchać też tego filmu, który już bardziej, że tak powiem, otworzy Wam informacje o nowiu Baranie. I ostatni istotny dzień końcówki marca też ma dwa wydarzenia, z czego pierwsze jest troszkę mniej ważne, więc ja tutaj w całości omówimy, natomiast drugie jest najważniejszym wydarzeniem marca, więc jemu poświęcimy więcej czasu w osobnym filmie później. Natomiast idąc po kolei, trzydziestego marca o czwartej osiemnaście Merkury wróci się do ryb.
Tak, tu jest. On jest w retrogradacji, dlatego mówię, że się wróci, w zasadzie zaraz za Wenus, która to tam parę dni wcześniej zrobiła. I on też nie dojdzie do końca, też mniej więcej do połowy i dotyczy w związku z tym tych, co mają tutaj gdzieś w drugiej w połowie ryb swoje słońce urodzeniowe albo jakąś inną planetę, albo punkt kosmogramu. W opisie do filmu jest link, który Wam pozwoli wygenerować swój kosmogram i sprawdzić, czy coś tam macie, czy nie. To jest, on będzie do szesnastego kwietnia sobie w tych rybach, więc niedługo, nawet może do samego, do samej połowy się nie cofnie. To jest takie wydarzenie, które sprawi, że nasze myślenie staje się bardziej intuicyjne, ale jednocześnie mniej logiczne i spójne, co prowadzi do chaosu w komunikacji, nieporozumień i trudności z jasnością wypowiedzi. Pogubimy się w emocjach, wspomnieniach i iluzjach, co utrudnia podejmowanie racjonalnych decyzji. No bo sam Merkury w retrogradacji, on tak trochę mąci, a jeszcze w rybach bardziej. To czas, w którym pojawią się nagłe przypomnienia o nierozwiązanych sprawach, z przeszłości naturalnie, a podświadomość intensywnie pracuje, dostarczając symbolicznych snów i przeczuć. Zwiększa się podatność na dezinformację, manipulacje i fałszywe obietnice, a technologia i dokumenty, transport mogą działać w sposób szczególnie nieprzewidywalny. No biorąc pod uwagę okres, jakim to będzie w naszym kraju, dość, dość to jest niedobre dla nas. Może nas wiele osób wprowadzić w błąd co do podjęcia dość istotnej decyzji, jaka nas w maju czeka. Jeśli jednak ktoś potrafi zanurzyć się w tej energii z otwartym umysłem, znajdzie głęboką inspirację, artystyczne natchnienie lub takie duchowe wglądy, które normalnie pozostają poza zasięgiem racjonalnego myślenia, a człowiek będzie wiedział więcej, jeżeli będzie w stanie oddzielić to, co jest iluzją od tego, co jest prawdą, a to potrafią nieliczni. I to tyle, jeśli chodzi o Merkurego w retrogradacji w rybach. Natomiast mamy, jak mówiłam, najważniejsze wydarzenie marca. I to jest wejście Neptuna, proszę Państwa, w znak Barana. To będzie miało miejsce o czternastej, akurat równo. Neptun będzie w znaku Barana do maja dwa tysiące trzydziestego ósmego, czyli od razu Nie, nie wszystkie barany, barany będą pod wpływem koniunkcji Neptuna. Nie wszyscy urodzeni ze Słońcem w znaku barana będą teraz mieli może czasami problemy właśnie z realnością, z rzeczywistością, z wizjami, które nie zawsze może będą prawdziwe. No niektórzy tak, ale to też zależy od tego, jakie są u Was połączenia indywidualne w kosmogramie. Na pewno ci, co są na początku, no tak, to, to, to ich dotknie. Zresztą to mówię w prognozach indywidualnych, tam mówię, że stopień pierwszy, stopień drugi barana i koniunkcja Neptuna jak najbardziej, ale to jest wszystko. To nie jest tak, że przez dwanaście lat, przepraszam, trzynaście, wszyscy będziecie to samo przeżywać, bo byście za daleko nie ujechali. Oczywiście znowu zapraszam do linku w opisie filmu, sprawdzenia, gdzie kto ma co, jak ktoś ma coś tutaj na początku, niekoniecznie słońce, no to ta koniunkcja Neptuna w jakiś sposób też na niego wpłynie. Generalnie Neptun w Baranie przynosi radykalne zmiany w sposobie postrzegania duchowości, ideałów i zbiorowych wizji przyszłości. Bardziej dynamicznie i bezkompromisowo poszukamy sensu życia. Generalnie troszkę tacy będziemy bardziej agresywni w tych swoich dążeniach do realizacji marzeń. Więcej, naprawdę więcej o tym, o tym warto obejrzeć film dwudziestego ósmego marca. Nie chcę powtarzać tego samego, a wydarzenie, jak mówię, to jest najważniejsze w marcu, jedno z najważniejszych wydarzeń tego roku. Dziękuję za wsparcie. Guzik wspieraj, guzik podziękuj pod filmem, numer konta i blik w opisie filmu. Subskrybentom dziękuję, zapraszam następnych, łapki w górze, komentarze, udostępnijcie na swoich mediach, podzielcie się, a powiadomienia ustawcie, jeśli chcecie obejrzeć następny film. Do zobaczenia.